Szanowni Państwo, jest to inicjatywa niezwykle cenna. Inicjatywa skierowania do pana prezydenta Karola Nawrockiego wniosku o to, żeby zawetował ustawę, która powołuje Park Dolina Dolnej Odry. I wielkie podziękowania dla obecnych tutaj inicjatorów, pana Pawła Nikityńskiego, Łukasza Kamińskiego. Są to różne środowiska, które są inicjatorami. Są to samorządowcy, społecznicy, wędkarze, rybacy, przyrodnicy, związkowcy, cały przekrój społeczeństwa. I jest to odpowiedź jednocześnie na propagandę, na dezinformację, która płynie z Ministerstwa Klimatu i Środowiska, gdzie przedstawiane są grafiki, gdzie rzekomo dziewięćdziesiąt nawet procent społeczności powiatu gryfińskiego ma popierać utworzenie tego Parku Narodowego. Dzisiaj rusza zbiórka podpisów do pana prezydenta. Jesteśmy tutaj z posłem Szałabawką, żeby jako parlamentarzyści również z powiatu gryfińskiego również się pod tą petycją podpisać, tak jak głosowaliśmy w Sejmie, a warto zauważyć, że również dwóch posłów P S L-u z tego okręgu również głosowało przeciwko powstaniu tego, tego parku, czyli duża grupa parlamentarzystów z Pomorza Zachodniego, nawet ci tworzący obecnie rząd, sprzeciwiają się powstaniu tego parku, który nie ma uzasadnienia przyrodniczego. I z oceny czysto politycznej, nawet nie merytorycznej, bo do, do tego zaraz kolejne osoby będą przechodzić, z uzasadnienia politycznego pani Hennig-Klosce, Ministerstwu Klimatu i Środowiska nie udało się właściwie nic, co planowali. Ani wprowadzenie ustawy dotyczącej O Z E, wiatraków, nie udaje im się program Czyste Powietrze, gdzie całe rodziny płaczą, bo po prostu plajtują. Kolejne ustawy nie przechodzą. Widzimy nawet lobbystów na sali parlamentu, którzy no, działają w celu, w celu w pomocy pani Hennig-Klosce. I dzisiaj próbuje ona zrealizować chociaż jeden ze swoich pomysłów. Tym pomysłem jest powołanie Parku Narodowego Dolina Dolnej Odry tutaj w powiecie gryfińskim. Jaki jest ich główny argument? Nie ma Parku Narodowego od ponad dwudziestu lat. Ci ludzie nie podają żadnych właściwie merytorycznych argumentów. Jesteśmy tu po to, żeby się temu przeciwstawić. Nie, nie możemy dać zniszczyć powiatu gryfińskiego gospodarczo tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś ma jakąś ideologię zieloną, którą chce wprowadzić w życie, a jednocześnie realizować coś, co jest w interesie Niemiec, bo to między innymi niemieckie stowarzyszenia wychodziły z inicjatywą powstania takiego parku. Można spytać, dlaczego? Po co? Czy jest to na rękę Niemcom, żeby Polska się nie rozwijała, żeby powiat gryfiński się nie rozwijał? Jednocześnie przy jednej z gmin, gdzie ma powstać ten park, przy gminie Widuchowa, Niemcy łamią przepisy unijne, gdzie rafineria o kapitale rosyjskim emituje do powietrza Najgorsze chemikalia. I ani marszałek, ani rząd Donalda Tuska właściwie nic z tym nie robią, więc widzimy, czy ci ludzie rzeczywiście chcą dbać o polską przyrodę. W naszej ocenie, w mojej ocenie nie chcą, dlatego dzisiaj składam ten podpis i liczę, że pan prezydent Karol Nawrocki zawetuje tę ustawę, bo po pierwsze Polska.